Próbował dotrzeć do, do wszystkich możliwych znajomych Lecha Wałęsy. Myślę, że wykonał po prostu gigantyczną, gigantyczną pracę, o której na dobrą sprawę ja muszę Państwu przyznać, nie myślałem, że, że, że kiedykolwiek ktoś takie coś zrobi. Zresztą ja tylko przejazdem byłem w okolicach, gdzie urodził się i wychował Lech Wałęsa. Paweł Zyzak tam wszędzie był. Jak Państwo weźmiecie tą książkę do ręki, to zobaczycie, jak dużo fotografii jest z różnych miejsc związanych, związanych z Lechem Wałęsą. Dotarł do jego nauczycielki, dotarł do księdza proboszcza z parafii, gdzie, gdzie Lech Wałęsa, gdzie Lech Wałęsa mieszkał. Państwo czasami słyszycie, że nie można tak pisać książki, jak napisał ją Paweł Zyzak. I tutaj koronnym argumentem, niestety również argumentem pojawiającym się w ustach dobrych historyków, jest to, że Paweł Zyzak nie cytuje z nazwiska tych osób, które udzieliły mu relacji na temat Lecha Wałęsy. Ja tutaj w, w tym punkcie Pawła Zyzaka będę bronił, co nie znaczy, że ja nie mam jakichś uwag do tych książek, ale myślę, że dopiero później będzie okazja o tym porozmawiać. Dlatego, że Paweł Zyzak skonfrontował się z tematem, jak Państwo wiecie, na który wcześniej praktycznie nikt się, nikt, nikt się nie zdecydował, no oczywiście poza, poza Piotrem Gontarczykiem i, i moją skromną osobą, ale nie na taką skalę jak, jak Paweł Zyzak. Paweł Zyzak po prostu wszedł, jak powiedziałem, w krąg rodzinny, towarzyski, szkolny, w klimat po prostu wczesnych lat młodości Lecha Wałęsy i żeby ktokolwiek w ogóle na ten temat rozmawiał z Pawłem Zyzakiem, to to już jest no, jakiś akt bohaterstwa. I ja muszę Państwa zapewnić, że widziałem jakby wstępne rozdziały tej książki jeszcze w formie maszynopisu i tamte nazwiska wszystkie były. To znaczy Paweł Zyzak dysponuje tymi relacjami, ma je w większości zarejestrowane na kasetach magnetofonowych, więc one są w dyspozycji historyka. Myślę, że historyk, który się zajmuje okresem dziejów najnowszych, wcale nie musi po prostu ze względu na dobro osób, które mu udzielają informacji, podawać tych wszystkich nazwisk. Zwłaszcza jeśli chodzi o, o temat dotyczący Wałęsy i zwłaszcza jeśli chodzi o ludzi, no powiedzmy, nie obrażając oczywiście nikogo z Polski B czy z Polski C, bo to jest mniej więcej taki rejon dość biedny, gdzie, gdzie rzeczywiście dyskusja o, o bohaterze narodowym i o różnych kontrowersjach związanych z jego przeszłością musi, jak powiedziałem, być jakimś aktem odwagi, żeby po prostu o tych kontrowersjach opowiadać, opowiadać historykowi. I podsumowując ten, ten wstęp, myślę, że Paweł Zyzak w, w jakimś sensie upokorzył te setki historyków, profesorów, doktorów habilitowanych, doktorów i doktorów habilitowanych, którzy bardzo często teraz zabierają głos w sprawie książki Pawła Zyzaka, tak jak zabierali głos w sprawie mojej i Piotra Gontarczyka książki, a nigdy po prostu nie wykonali takiej pracy, jaką wykonał Paweł Zyzak. No i przede wszystkim chwała po prostu Tobie za to, że, że Ty to zrobiłeś, aż strach pomyśleć, jakie książki będziesz pisał w przyszłości, bo jeśli praca magisterska ma sześćset pięćdziesiąt stron, to, to nie wiem, jak będzie wyglądała praca doktorska. Tak dla ciekaw-, ciekawości pań-, Państwu powiem po prostu, że moja praca magisterska miała siedemdziesiąt pięć stron, także znacznie, znacznie cieńsza. Dobrze, chciałem teraz oddać głos może Pawłowi. Czy to komu? Panu Krzysztofowi, później, później Pawłowi, żeby, żeby przybliżył po prostu treść książki, no a później będziecie Państwo mieli okazję zadawać pytania Pawłowi Zyzakowi. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. No, ja chciałem powiedzieć parę słów o tym micie, który towarzyszy wszystkim rozważaniom na temat, halo, na temat Lecha Wałęsy, mianowicie, że ludzie, którzy się interesują życiorysem byłego lidera Solidarności, to są ludzie powodowani nienawiścią, jakąś osobistą niechęcią, złością, rozczarowaniem, w każdym razie złymi intencjami. Takie intencje przypisuje się również, no nie tylko byłym towarzyszom walki Lecha Wałęsy, jak pani Ani Walentynowicz, czy Joasi Gwiazdowej, czy, czy Andrzejowi Gwieździe, czy mnie, ale przypisuje się również ludziom, którzy nigdy z Wałęsą bezpośrednio nie współpracowali, zawodowym historykom, takim jak właśnie pan doktor Cenckiewicz, czy jak pan magister Zyzak. Więc ja, ja myślę, że z całą szczerością muszę powiedzieć, że jeżeli dzisiaj gromadzą się jacyś ludzie, żeby o, mówić o Lechu Wałęsie, czy historycy piszą o Lechu Wałęsie, to nie dlatego, że, żeby uprzednio posiadali jakieś, jakieś złe intencje w stosunku do, do Wałęsy, tylko dlatego, że jest to postać bardzo ważna dla e, najnowszej historii Polski, nawet dzisiaj, jest ważna nadal dzisiaj dla samowiedzy, samoświadomości e, Polaków i dlatego e, mówienie o Lechu Wałęsie, analiza jego, jego życia, jego działalności, również jego osobowości jest zwyczajnie e, zainteresowaniem dla historii i dla polityki. Myślę, że obywatele polscy, jak mówię, Nieobciążeni żadnymi uprzedzeniami, czy uprzednimi uprzedzeniami, mogą dyskutować o, o Lechu Wałęsie i o historii jego życia, dlatego że przejmują się losem Polski. I chciałem tylko wskazać, być może, jak mówię, ta tendencja, którą dzisiaj już zdaje się wyraźnie widać dzięki zawodowym historykom, demistyfikacji tej postaci rzeczywiście ma charakter trochę jednos-, no, zdecydowanie jednostronny. Mianowicie to, co kiedyś na początku mówiła Ania Walentynowicz o Lechu Wałęsie jeszcze w roku osiemdziesiątym, czy właśnie państwo Gwiazdowie. Ja przyznaję, przez bardzo wiele lat opierałem się tym, tym informacjom, tej wiedzy, nie chciałem przyznać im racji, ale w pewnym momencie ja również zdałem sobie sprawę z, tym, z tego, z roli Lecha Wałęsy i uwierzyłem w to, że był kiedyś tajnym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa. To wszystko jednak były świadectwa, które uważane były za mało wiarygodne, dlatego że były świadectwami ludzi, którzy z Wałęsą współpracowali. Wałęsa miał na to, na to jedną odpowiedź: nieudacznicy, ludzie, których pozbyłem się, ponieważ nie umieli pracować i tak dalej. Dzisiaj mamy, mamy sytuację zupełnie, in, zupełnie inną. Właśnie to, co tu pan doktor Cenckiewicz powiedział, yy, ukazały się książki ludzi, którzy z Wałęsą bezpośrednio nigdy wcześniej się nie stykali. Ludzie, którzy nie mają z nim żadnych osobistych związków, którzy patrzą na jego postać najzupełniej obiektywnie, z profesjonalną wnikliwością i profesjonalnym obiektywizmem. I jeżeli można by wnosić z tej tendencji, w której wypowiedzi pani Walentynowicz, czy państwa Gwiazdów, czy moje o Lechu Wałęsie, znaczy ze znaczenia tych wypowiedzi dla, dla e, świadomości opinii publicznej, e, to trzeba powiedzieć, że, że to, co zrobił pan doktor Cenckiewicz, a teraz to, czego dokonał pan magister Zyzak, e, wskazywałoby na to, że jeżeli ta tendencja się utrzyma, to niedługo rzeczywiście będziemy prawdę o Lechu Wałęsie mieli podaną już jak na dłoni. Dziękuję.